Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Sponsorem programu jest firma Tubądzin, producent płytek ceramicznych.
Startujemy z remontem łazienki. Wybraliśmy kolekcję z Tubądzina Monolit, nie po raz pierwszy, nie po raz ostatni, bo to bardzo udana kolekcja, z którą można bardzo dużo zrobić, nie tylko w łazienkach. Wybraliśmy tym razem matową płytkę w pięknej szarości, Torano Grey Matte. Dwa formaty. Duży monolit, czyli dwieście czterdzieści na sto dwadzieścia i mniejszy na pewnych fragmentach ścian sto dwadzieścia na sto dwadzieścia i osiemdziesiąt na osiemdziesiąt. Kolekcja monolit jest w ten sposób zaprojektowana, żeby zminimalizować ilość fug. Tak będzie też w naszej łazience. Fugi znajdą się tylko przy białych płytkach, celowo będą szare, przy białych cegiełkach. Jest to rozwiązanie bardzo praktyczne, bo często białe fugi się brudzą. Tutaj nawiązujemy, wyciągniemy ten kolor, nawiązujemy do koloru szarego, jeżeli chodzi o fugę. Ściana, na której znajdują się drzwi do łazienki, zostanie pokryta lustrem w bardzo ładnie typowy sposób, czyli cała ściana z podziałami, które wynikają z proporcji ściany i drzwi. Natomiast w samej łazience na wymiar zamówimy kabinę, która będzie w bardzo prosty sposób wykonana, minimalistyczna i tylko ładne okucia wyszukane w kolorze złotym, pasujące do całej reszty. Te wszystkie elementy szklane i lustrzane zamówimy w Madar Glass. Madar Glass, sprawdzona od piętnastu lat, istniejąca na rynku firma, która w sposób sprawny, nowatorski, terminowy wykona dla nas bardzo profesjonalnie lustrzaną ścianę, czyli szary monolit Torano, biała płytka w formacie cegiełki i dużej płytki oraz złoto. Złoto jako dodatek.
Czy mogę w miarę szybko zrealizować takie zamówienie? Karton, gipsy, szpachle, kra- krawędzie, tak?
Tak, oczywiście. Oczywiście, tak.
Tylko że ja bym to chciała z dostawą na konkretne miejsce.
To nie ma, nie ma problemu. Podejdziemy do kasy, spiszemy zamówienie i załatwimy wszystko jak trzeba.
A czy transport załatwi od ręki?
Tak, tak. Postaramy się, żeby to było od ręki.
Super.
No proszę bardzo.
Temat rzeka, czyli radio w łazience.
Bardzo często wykorzystywane przez Ciebie i bardzo często z ramkami Simon pięćdziesiąt cztery Premium.
Nie przeze mnie, tylko przez moich klientów, którzy myją zęby rano albo kąpią się i uwielbiają po prostu słuchać albo radia, albo muzyki, albo ulubionych stacji, wiesz, no to...
Uwielbiają to. Uwielbiają się. No właśnie, teraz mogą słuchać czegoś innego niż radio. Bo w takiej samej ramce, w takim samym module można osadzić moduł Bluetooth, który łączy się, wiadomo, bezprzewodowo z, ze smartfonem i można słuchać swojej ulubionej muzyki z telefonu albo ze serwisów streamingowych. Wygląda bardzo podobnie do radia. Też można go zamontować z jednym albo z dwoma głośnikami w ramce wielokrotnej i słuchać tego, czego się chce, czego się lubi.
I też działa w tej naszej kolekcji Simon pięćdziesiąt cztery Premium?
Tak, ten moduł jest do Simon pięćdziesiąt cztery Premium i do ramek Simon pięćdziesiąt cztery Nature.
Diament wśród farb.
Diament wśród farb, <laughs> zwłaszcza diament wśród farb do kuchni i do łazienki. Magnat Ceramic Kitchen and Bathroom. Jest to farba plamoodporna, ale nie tylko, bo jest to też farba, która jest odporna na rozwój e, grzybów i bakterii.
Czyli łazienka.
Dla, czyli łazienka świetnie się sprawdzi w tym miejscu, bo jak wiadomo w łazience o wilgoć nie trudno, prawda? A ta farba działa tak długo, jak długo jest na ścianie, więc myślę, że jest to idealny wybór do łazienki.
Mówi się, że przedpokój jest wizytówką domu. W tym powiedzeniu jest bardzo dużo prawdy, dlatego że na wejściu możemy albo wszystko popsuć, albo wprowadzić do całego wnętrza. Tutaj mamy sytuację idealną, ponieważ każda ze ścian jest tak zaprojektowana, że w ogóle nie wygląda jak przedpokój. Na przykład wejście do łazienki to drzwi dookoła oprawione lustrami. Lustra są z delikatną fazą, w takim podziale na równo z drzwiami. Tworzą świetną dekorację, odbijają wszystko, co dzieje się dookoła, odbijają naklejkę, która jest na drzwiach, odbijają tapicerkę i piękne wnętrze salonu. Również gniazdka i włączniki, które są na lustrze, są bardzo ładne, ponieważ muszą stanowić dekorację razem z lustrami. Na wejściu jest naklejka, nasz ulubiony sposób dekoracji wielkoformatowej na niepasujących do niczego drzwi. I mamy tutaj zabudowę, szafę z siedziskiem gdzie możemy schować buty. Siedzisko jest tapicerowane w szarym kolorze, tak żeby ten kolor idealnie zgrał się z szarością, która dzieje się po drugiej stronie, czyli już w kuchni. Biała cegiełka z szarą fugą, szary monolit na podłodze i na ścianie. Takie klasyczne połączenie i bardzo bezpieczne, ponieważ stanowi dobry background do różnych szaleństw, które mogą się przy takim połączeniu znaleźć. Można do tego dodać mocniejszą płytkę, można do tego dodać złoto lub czerń. My zrobiliśmy jedno i drugie. Złoto jest w wykończeniach dekoracji, czerń to armatura. Przy okazji taką czystość tej łazienki zyskaliśmy dzięki zabudowie, która tutaj jest. Zabudowaliśmy pralkę, zabudowaliśmy geberit, szafka została zrobiona na zamówienie, wszystko się tutaj idealnie chowa. Do tego ociepliliśmy klimat tej łazienki drewnianym blatem, który jest czesany, wybielany i dodaliśmy bardzo ważny akcent w kolorze złotym, czyli radyjko, które można sobie rano włączyć i posłuchać wiadomości.
Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Sponsorem programu była firma Tubądzin, producent płyt wielkoformatowych Monolit.